Hej, z tej strony Kroton, a dzisiaj omówimy zestaw Hero Factory Voltix. A więc przejdźmy do pudełka. Pudełko jest takie saszetkowe. Eee, Przyrób osiem czternaście lat sześć dwa osiem trzy plus trzysta Games Points Hero Factory kropka com. Niestety gra już nie istnieje. Voltix zestaw kosztował czterdzieści pięć złotych, ja go kupiłem za trzydzieści pięć złotych w sklepie. Jimmy Stinger z tyłu. Voltix należał do Legionu Ciemności. Z tyłu widzimy, widzimy Voltixa, jego hełm, yy, możliwość strzelania, noszenia macką, reklama ówczesnej gry, wszystkie ostrzeżenia i w ogóle. W środku pudełko jest szarawe. Przejdźmy do instrukcji w takim razie. Z przodu mamy Hero Factory, Voltix. Przedstawione to są na pudełku sześć dwa osiem trzy, numer seryjny. Jedziemy dalej. Hero Factory plus trzysta Game Points, reklama gry Breakdown, Wielka Ucieczka. Kod na rdzeń bohatera, który oczywiście jest w pudełku. Cała instrukcja budowy. Wyszczególnienie wszystkich elementów. Jimmy Stinger plus Voltix równa się taki kombiner. Hero Factory, reklama Breakdown, Wielkie Ucieczki, Lego Club. I na końcu mamy gościa, który krzyczy Win. Przejdźmy do samego zestawu. Voltix prezentuje się bardzo fajnie. Kurde, mamy się, się nogi. Dobra, widać. Tak, zacznijmy od nóg. Klasyczne nogi Hero Factory. R, pancerz C B S, klasyczny. Yy, przedni pancerz, naramienniki, to klasyczny do C B S-u hełm, bardzo fajny, klimatyczny. Bardzo mi się podoba, zwłaszcza te ujęcie tych błyszczących piorunów. Yy, łączniki bionikowe do rur, które prowadzą do dłoni. Yy, i niebieskie połączone z tyłem, które prowadzą do piorunowego zakończenia. Pioruny bardzo mi się podobają w twarzy. O, to się rusza. Sobie, tak jak mówiłem, rury do generatora piorunu, obudowany plecy, klasyczny C B S, C B S, tak się mówi, funkcja strzelania oraz ruszania macką.
Tak, zestaw nie był drogi. Kupiłem go dlatego, że po pierwszej niechęci, gdy LEGO Hero Factory wychodziło, zachowałem się trochę dziecinnie. Uznałem, że ta seria to samo zło. Hmm. A teraz muszę przyznać, że niektóre zestawy są naprawdę fajne. No, seria wojennych się skończyła, kończy się drugi raz. Słyszałem ciekawą teorię, że Hero Factory byłoby wznowione. Myślę, że otóż nie, bo myślę, że no, że po prostu za słabo się sprzedawało i teraz myślę, że LEGO nie pójdzie w tą stronę. W każdym razie dzięki za subskrypcję, za lajki, za komentarze. Komentarze są do waszej dyspozycji, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, polećcie znajomym. Wielkie dzięki, z tej strony Kroton.